Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z Penguin Packa 5. Ja jestem DannyPL, a ze mną jest Spider.
Lord Minecraft, Mr. Vipere.
Dobra, jestem, przemieniam się w siebie.
Ja jestem nietoperzem. Zobaczcie, na przykład tutaj można przyłączyć sobie różne moby i na przykład widzimy, jakie oni mają moce.
A ja jestem człowiekiem.
Na przykład nietoperz ma tylko latanie. Blaze'owi nic nie robi lawa. Może latać, ale...
Nietoperz powinien mieć jeszcze ten widzenie w ciemności. Szkoda, że tego nie ma.
No, o. To by było też dobre.
No, w sumie to jego umiejętność, nie, że widzi w nocy. Ale tak nie ma tutaj.
Zrobiliśmy sobie też drugi teleport, żeby na przykład jak jesteśmy gdzieś daleko, żeby się szybko tutaj przenieść.
Yo. To co, lecimy dalej.
No, możemy lecieć. Tutaj odkryliśmy sobie cave tam na dole. Pochodnie wzięte, plecak wzięty, kilofy wzięte. I pasowałoby powoli robić enchanting.
No.
I trzeba będzie może zrobić mob grinder.
Choć tego tutaj smoka zabiję.
Jestem nim.
Tam fajna sztabka była.
Jakie on ma zdolności?
O, sztabka. Taka fajna sztabka ta.
Uważaj.
Ty, to jest ta sztabka na ten.
Jeszcze jest jeden. Bij go, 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 bij go. Dobra, zabiję go. Co?
To jest ta taka sztabka na ten najlepszy miecz.
O.
Z niego wypada.
Czekaj, tu mamy lawę, to ja tą lawę może załatam.
To się przyda. Hello, Ender Spider.
O Jezu, z nimi trzeba naprawdę. Gdzie jesteś? Ej.
Tu. Gdzie jesteś?
Okej, widzę nietoperza jakiegoś co lata.
Where are you? O, tu znowu jestem. Teraz czekaj.
Wiesz co? Czekaj.
Piasek.
Będę stawiał pochodnie, gdzie iść.
Gdzie on jest?
Walnął mnie, jest nad nami. Skoczył na mnie.
On bije z odległości.
Auć. Nie, to szkielet w wodzie.
Ty, nietoperzem. A.
Weź go, uderz. Uderz go!
Nietoperz może przylecieć przez ten. Przez pajęczyny.
<gasps> Żelazo. I węgiel. Tam jest jeszcze jeden.
Gdzie jesteś? Wow, tu mamy kejwik. Skrzynka! Ej, trzymajmy się lepiej raz. O, jesteś. Tu to jest skrzynce. O, dupatkie rzeczy. A.
Tam były żelaza.
Ile?
Dwa.
Aha, to jest połączenie chyba.
Mhm.
Czuta woda, nie lubię wody. Mhm. My się teraz tutaj zgubimy.
Ja tu mam teleport.
Mamy.
O, żelazo.
O, tam jest jeszcze jeden ten.
Co jak mnie te szkielety irytują.
Zabiję szkieleta.
<laughs> Sorry.
Dobra, tam jest ten.
Czekaj chwilę, ja tu mam żelazo.
Cyklop czerwony.
Czekaj, tu jest ten piesek taki. Hello, piesku!
Gdzie jest? Okej. Nic nie wyrzucił.
Dobra, umarł. No. Gdzie masz tego cyklopa?
Dobra, chodź. Tutaj jest, tutaj jest. Tam jest ślimak.
Dawaj, lecimy go.
On jest słabszy.
Jest, majne.
Uważaj.
Kurno, co to?
Zombiak z taką fajną... Z takim... Jacie, co to jest?
Ale to drugie. To drugie, takie czerwone.
No, ty z tymi oczami. Dobrze, że mamy tego.
No, nie toperze.
Bijemy go?
O, mam Withera.
To ma tylko 40 HP.
Ale jest dużo łatwiej z tym Witcherem.
Co on wyrzucił?
Znaczy z tym... Ała. Chodź mi tu pomóc.
On wyrzucił pochodnie. A gdzie jesteś?
Biję zombie.
Uważaj na tego ślimaka. To ma 300 HP.
Ile on ma 300 HP? Dobra, lecimy go. Zombie.
Ej, on zabierze ci całe HP. Poczekaj, podnieś do góry. Muszę ściszyć dźwięki, bo masakra.
Dobra, coraz mniej HP ma.
No. Jest, mogę być nim.
Zabiłeś.
Co on wyrzucił?
Nie wiem.
On chyba lapisy tylko.
This is it.
Ej, tu się dzieje, tragedia tu jest, co się tu dzieje.
No.
Oświetlać, oświetlać, oświetlać.
O, sztabki te takie fajne.
Ender Spidery. Ej, tu ślimak.
Czekaj chwilę. Zobaczmy, czy to się da wykopać.
Da się.
Dobra, jest ruda.
Ja tu kopię.
Weź te rudy wykop.
Mhm. I trzeba je przepalać pewnie.
No i pewnie tym Raimon. Czekaj.
Ej, tam jest ślimak. I tam jest skrzynka też. Gdzie jesteś? Tu. Żelazo. Szkielet.
Ślimak, trzeba ślimaka zabić.
No, bo ja się go boję trochę. O, tam jest ten piesek znowu.
Czekaj, bo nie mogę wylecieć. O. Ała. Czekaj, muszę coś zjeść.
No, ja też. Ale masakra, bez tych mieczy to byśmy sobie tutaj chyba nie poradzili.
No, ale bez tych nietoperków to samo.
No.
One tyle nam dają, że...
Ja się tego ślimaka boję.
Ślimak.
Podchodzimy do niego?
Ja już do niego podeszłem.
On mnie uderzył, dwa serca mi zjadł. I szkielet, nie, to szkielet strzela.
Dobra, zabiłem go. Diamond! Z niego wyleciał.
Co to za czapka? Ty, tam są dwa jeszcze te rotatniki. Skrzynka. Żelazny kilo wziąłem. Tu mamy lapis.
Dobrze.
Gdzie jesteś?
Kopię żelazo. I tu mam wyjście. Dobra, gdzie jesteś? Tu jest.
Ło, one się na mnie rzucają.
Znowu ślimok.
Dwa ślimaki tu są. Gdzie ty jesteś?
Chodź tu.
Okej, widzę cię. Idziemy na ślimaki?
Ślimok. Ej, bo nie mogę latać. O, leć, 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 leć! Aaaa! Dobra.
One mnie biją, człowieku.
Dobra, jeden. Drugi. O! Ale fajne dźwięki.
Diaks.
O, diamond. Żelazo.
Masakra. Nie wiem, co by było. Ej, a gdzie jest teraz wyjście?
Nie wiem.
O. Oj, chodź tu, jest piesek.
Ale jest mega. Jest mega cave.
Mhm. Fajne te kopalnie są. Szkielet. Chodź tam, przejdź tu.
Gdzie? Chodź, piesku. Nie wyrzuć. Hello.
Ender Spider. Enderman.
I piesek.
I Creeper. Ej, dobra, proponuję ci zawrócić i iść do głównego hola.
Ja jestem zbyt ciekawy tego.
Hehe.
Co to było?
Gdzie?
O.
Tam jest piesek jeszcze jeden, chodź. Idziesz?
Idę.
Lecisz? Fuck, nie zmieszczę się.
Przelecę cię, gdzie jesteś?
Nie przelatuj mnie. I widzisz, tu jest piesek.
Hello.
No i tu stał.
Gdzie piesek? Dobra, dawaj, chluśniem, bo uśniem.
Oświetlmy tu trochę. Hop. Woda, woda. Tu jakiś mały cave'ik. Ale mam burdel w ekwipunku. Musimy wgrać inwentory. Coś ty zrobił.
Creeper sobie wybuchł.
Naprawdę tak długo się kopie żelaznym kilofem? Ty diamentowym kopię tak jakby obsydianem kopał.
No, bo jak lecisz, no to strasznie długo. Musisz zsiąść na dół.
Aha. O. Bo ja kopię tutaj węgiel. Czyli lepiej nie kopać, bo niszczy się, a długo kopię.
No.
Dużo węgla. A węgiel się przydaje do piecyka. Ciekawe, czy można zenchantować piecyk, żeby szybciej przypalał.
Nie wiem. A tak by the way, ile masz żelaza?
Ja nie mam w ogóle żelaza.
Czemu?
Jedno, dwa. Ile tu jest mobów?
Nie.
Kapelusz odblokowany. Gdzie ty jesteś?
O, podleci. Tu jestem nad tobą.
O, tam jest jeszcze coś. Żelazo. Hop.
Miner.
Mine chleb.
Miner!
Miner. Ślimak.
Miner. O, jestem minerem.
Czekaj, ja jem. Wow, ale to jest wielkie wszystko.
Pikachu!
Masz tą maskę?
No. Kapelusz.
Nie wiem, nie wyobrażam sobie bez tych nietoperzy.
No. Czyżby byśmy tu już zginęli już 10 razy.
I to nie raz. Ale i tak się respi ich wciul.
Nie.
Są dwa ślimaki. Trzy. Trzy. Nie ślimaki, tylko te pieseły.
O, żelazo. Żelazna zbroja, złote jabłko. Znaczniki, zbroja, siodło. Raz nie będzie. Siodło, raz.
Ej, miner tu jest.
Chodź. Wszystko do.
Ale we mnie nawala ten szkielet. Gdzie jesteś?
Co, znalazłem jakąś skrzynkę. Ale już idę do siebie powoli.
Okej, ja, jeszcze jeden cave. My stąd nie wrócimy.
Obłowimy się jak nigdy.
No. A jest dopiero 14 minut. Tu jest żelazo, widzę.
Ale my mamy nad nimi przewagę.
I tu jeszcze w dół idzie. Masakra, i tam będą diaksy na dole już. Ja proponuję zostawić tę kopalnię
Nie.
i iść do cave'a.
A co to jest cave?
Gdzie jesteś?
Tam, gdzie wybuchy?
What the fuck? Au, ale dostałem.
Tepnij się do mnie, to...
Ślimak!
Aha, tam jesteś, widzę cię. Zatruł cię.
Ile tu piesełów?
Bij go, bij go. No właśnie tu cię wołałem przedtem.
Chodź, piesełko. Okej, sztabka jest.
Ja, to jest ten, co ma 600 HP. Nie to, chciałem go bić, sorry. Już po nim. Wypadła.
Dobra. Znaleźliśmy trochę diamentów.
Troszkę za diamentów.
Żelazo dużo.
Który masz level?
Chyba nie wiem, gdzie jest.
Cyklop.
O. Chodź jeszcze dobijemy te cyklopy. I myślę, żeby wrócić do tej bazy i tam wszystko to poprzepalać, bo nie ma co z tym umierać, nie?
Okej. No. Ślimak. Ten cyklop strzela.
Znowu. No on takimi jakimiś piaskami śmiesznymi strzela.
Okej, cyklop padł, tu jest ślimak.
Czemu nie mogę bić tego ślimaka?
Diamant.
Diament.
Dobra, to wracamy do tej bazy naszej.
Czekaj chwilę, jeszcze tutaj. Jeszcze tego ślimaka zabijmy i tu mam jeszcze trochę żelaza.
Nie mogę latać, o.
No to latanie się czasem buguje tak śmiesznie.
No.
O nie!
Ślimak tu jest na dole.
Dawaj tego ślimaka.
On do lawy wpadnie.
Help me, bro.
Ja biorę ogra.
O kurna. Leżę.
Serio?
Nie, nie. Mam dwa serduszka.
Piesek.
Nie!
Zabił cię. A gdzie jesteś?
Mam nadzieję, że mi plecak nie
Gdzie cię zabił?
w domu. Mam nadzieję, koło lawy, mam nadzieję, że mi plecak nie wypadł. A, miałem wszystko w plecaku.
Tam.
Help me, nie mogę latać!
Palisz się. A który miałeś level?
Nie mogę latać!
Coś się zbugowało.
Ja cię...
Nie, plecak wylądował, udało ci się.
Dobra, weź to zbierz i wracamy do domu.
Nie mam miejsca, czekaj, muszę przełożyć do swojego plecaka.
A ja tutaj kurna nie mogę latać!
Już wszystko zbieram ci.
No nie da się.
A, zginął pająk.
Wziąłeś tam wszystko. Najważniejszy jest ten. Czemu to się tak nie
Jest, zebrałem ci wszystko. Ej, ty miałeś wszystko w plecaku?
No. Praktycznie. Najważniejsze rzeczy miałem w plecaku.
Dobra, to plecak zebrałem, ale zaraz ja dednę.
To szybko. Tepnij się do mnie.
Czekaj, tam jeszcze został... Okej, nic nie zostało. Typy. Mister Viperek. Ja, Blaze.
Kurde, a mnie wkurzyło to, że nie mogę.
Ojejku, dzwonek, ktoś dzwoni do drzwi. Dobra, nie reagujemy na to.
A, lataj!
Postawię skrzynkę i włożę tu twoje rzeczy do tej skrzynki.
Dobra. Ale czemu nie mogę latać?
Hop, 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 hop.
Jest plecaczek.
To jest moje. Pokaż te diaksy, jak... Czekaj, postaw jej, a ja jej skopię. Postaw diaksy. Ile masz bloków diaksów?
Nie. Cześć! Tylko jak tu latać tym?
Cicho tam w tle dzwonku. No i co się dzieje?
No po prostu nie mogę tym latać. Czekaj, wyjdę i wejdę jeszcze raz.
No.
Rozłącz. Dobra. Nie, coś się zbugowało, nie mogę latać.
Może u mnie coś jako serwerownia.
Nie da się.
Ja też nie mogę teraz. O, mogę. Pokaż te diaksy, poustawiaj je tutaj, a ja skopię i kończymy odcinek. Ale to jest epickie. Dum dum. Dum dum. Dum dum. Dum dum. Dum dum. Dum dum. 6 diamentów.
Ja tu mam jeszcze jednego.
Wracam do bazy. Czekaj.
Tu mam jeszcze 4.
Dobra, wezmę tego diamenta. Oddaj, daj wszystkie diaksy.
Chcesz? Masz jeszcze tu diaks.
I wracam do głównej bazy. Oddać diaksy.
Naprawdę mnie też wzięło.
22 diamenty. Mam jeszcze trochę żelaza. Mam te dziwne...
A ja mam tutaj cały stak żelaza.
Mam te dziwne takie te... 22 minuty. Cięcie będzie. Jeszcze mamy z 5 minut. Zróbmy enchanting na koniec.
O.
Nie wiesz może, gdzie jest jakiś obsydian?
Nie.
To my robimy cięcie i szukamy obsydianu. My jesteśmy z powrotem, ale nie znaleźliśmy nic. Nic ciekawego, niestety. Nie znalazłem obsydianu.
Nie, nie zrobiłem tego mieć. Jeszcze coś innego trzeba.
On jest trudny do zrobienia. Popatrzcie się w ogóle. Jak się on nazywa?
Halite Blight.
O, jest, mam go. Popatrzcie. 90 obrot.
Tu jest jedna czujka do założenia.
Cięcie. Dobra, my jesteśmy i niestety nie możemy zakończyć, nie możemy dzisiaj zrobić enchanta, będzie enchanting w następnym odcinku. Czyli tak, komentujcie.
Zrobili, znaczy no, subskrybujcie.
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i cześć! Mamy noc.